Jak czytamy drugą księgę Mojżeszową, rozdział 12, Bóg wyraźnie nakazał Izraelitom ciągłe obchodzenie Paschy, ale nie trwało to dłużej niż dwa lata. Co się stało z Paschą przez 1600 lat? Od Soboru Micejskiego w 325 roku aż do teraz, gdy zbliża się Królestwo Niebios? Ona zniknęła. Pascha, która miała być obchodzona każdego roku, została zdeptana przez szatana i nie była obchodzona przez 1600 lat. A kiedy ponownie pojawiła się Pascha, patrząc na proroctwo o pustyni, Pascha pojawia się ponownie tuż przed wejściem do ziemi Kanan. Innymi słowy, tuż przed wejściem do Królestwa Niebios. Tak jak Bóg kazał Jozuemu i Izraelitom obchodzić Paschę, zanim wprowadził ich do ziemi Kanan. Tak i nas uświadamia Paschę Nowego Przymierza Zanim wejdziemy do wiecznego królestwa Niebios, zapewniając, że tylko ci, którzy zachowują Paschę, mogą do niego wejść. Poprzez czterdziestoletnią podróż Mojżesza Izraelitów po pustyni. Bóg wyraźnie pokazuje nam w tym ostatnim wieku, kto odziedziczy życie wieczne w królestwie Nieba.